What the Bible says concerning God's provision for our future.
Co Biblia mówi o Bożym zaopatrzeniu na naszą przyszłość? Zwróć uwagę, że mamy dwa zasadnicze problemy.
See, we have two problems, basically, as human beings.
Bez względu na religię wszystkie istoty ludzkie mają ten sam problem.
All human beings have the same problem, whatever our religion, whatever our culture, whatever our language, whatever our education, temperament, or anything.
Bez względu na naszą kulturę, na nasz język, bez względu na naszą edukację, temperament czy jakąkolwiek inną cechę. I moglibyśmy uprościć te dwa problemy poprzez umieszczenie je w dwóch kategoriach.
And we could simplify these two problems by putting them in two categories. One, it is a problem relating to our past, our guilt,
Jeden z tych problemów jest związany z naszą przeszłością, nasza wina i nasze porażki, nasze grzechy.
and our failures, our sins. The other is
Drugi problem natomiast jest związany z naszą przyszłością.
problems relating to the future. How are we going to deal with what comes forth from our nature in future?
Jak zamierzamy sobie poradzić z tym, co wynika z naszej natury w przyszłości?
Is it going to be a repetition of the same old failures in the past?
Czy będą to powtórzenia tych samych błędów z naszej przeszłości?
Do we have to keep on going to God again and again, asking Him to forgive us the same old sins that we have asked for many times in the past?
Czy musimy ciągle wracać do Boga, prosząc Go o przebaczenie tych samych starych grzechów, o które już wiele razy prosiliśmy w przeszłości? Czy też Bóg przygotował jakiś dar dla nas, abyśmy mogli zwyciężyć w obszarach, których ponosiliśmy porażki w przeszłości?
Or has God made some provision so that we can overcome in the areas where we failed in the past? And the good news of the Bible is that God has made provision.
I dobrą wiadomością zawartą w Biblii jest odpowiedź: Bóg przygotował zaopatrzenie.
He's not only made provision for our past failures through Christ's death on the cross of Calvary.
On nie tylko przygotował rozwiązanie problemów z naszej przeszłości poprzez śmierć Chrystusa na krzyżu Golgoty.
That was a complete and total taking care of our past failures.
To było kompletne i ukończone dzieło, które rozwiązało problem naszych przeszłych upadków.
He's also provided for this problem of the possibility of our failing again and again in the same areas in the future by offering us the gift of His Holy Spirit.
On również zapewnił rozwiązanie tego problemu. Możliwości, że znowu i znowu będziemy ponosić porażki w tych samych obszarach w przyszłości, poprzez ofiarowanie nam daru swojego Ducha Świętego.
Now, Jesus said to His disciples when He was on earth just before He went up to heaven, He said that it is good for you that I go away, because when I go, I will send the Holy Spirit from heaven to dwell in your heart.
Jezus, kiedy był na ziemi, powiedział swoim uczniom, zaraz przed tym, jak poszedł do nieba, powiedział, że to dobrze dla was, że odchodzę, ponieważ kiedy odejdę, ześlę wam Ducha Świętego z nieba, aby zamieszkał w waszych sercach.
The Holy Spirit is the very person of God, the Spirit of God, and this is a gift freely given by God to us, just as much as forgiveness of sin.
Duch Święty jest osobą Boga, Duchem Boga. I jest to dar, który Bóg nam daje bezinteresownie. Dokładnie tak samo jak przebaczenie grzechów.
The first day that the Christian message was preached in this world was two thousand years ago,
Pierwszego dnia, kiedy chrześcijańskie przesłanie było głoszone na tym świecie, to było dwa tysiące lat temu. I jest to opisane w rozdziale drugim Dziejów Apostolskich.
and it's described in Acts of the Apostles chapter two. It was the Jewish feast of Pentecost, and many people had come together in Jerusalem.
Było to żydowskie święto Pięćdziesiątnicy, gdzie bardzo wiele osób zjechało się do Jerozolimy.
I apostoł Piotr powstał i wygłosił tam przesłanie Ewangelii o tym, że Chrystus umarł za nasze grzechy, że powstał z martwych, wstąpił do nieba i że wylał swojego Ducha Świętego, który wypełnił serca tych stu dwudziestu mężczyzn, którzy tego dnia modlili się w Jeruzalem.
And the Apostle Peter got up and proclaimed the gospel message that Christ had died, had risen again from the dead, and had ascended to heaven, and had poured out His Holy Spirit that had filled the hearts of these hundred twenty people who were praying that day in Jerusalem.
I wtedy on powiedział do tych tysięcy ludzi, którzy stali i słuchali go, te słowa, które są zapisane w rozdziale drugim Dziejów Apostolskich, werset trzydziesty ósmy.
And then he said to all the thousands of people who were listening to him these words in Acts two, verse thirty-eight. He said, repent. We considered what that means.
Powiedział: pokutujcie, a już rozważaliśmy, co to znaczy.
And let each of you be baptized.
I niech każdy z was się ochrzci, co oznacza bycie zanurzonym w wodzie, co symbolizuje zerwanie z przeszłością, pogrzebanie starego człowieka i zmartwychwstanie do nowego życia.
And that is being immersed in water to symbolize a break with the past, the burial of the old man, and the resurrection of being a new man. That's the symbolism of going into the water and coming out in baptism.
To właśnie symbolizuje zanurzenie się w wodzie i wynurzenie się w czasie chrztu, że mój stary człowiek jest martwy i pogrzebany i że teraz jestem nowym stworzeniem w Chrystusie.
That my old man is dead, buried, and now I'm a new man in Christ. And then he said, if you do that, you will receive two gifts.
I wtedy powiedział, jeśli to zrobicie, to otrzymacie dwa dary.
One, the forgiveness of your sin.
Pierwszym jest przebaczenie twoich grzechów, co się tyczy twojej przeszłości, a drugim darem jest otrzymanie daru Ducha Świętego, który jest Bożym zaopatrzeniem na przyszłość.
That deals with our past. You will receive the gift of the Holy Spirit. That's God's provision for the future. So both our problems are dealt with, our past as well as our future.
Więc oba nasze problemy są rozwiązane, nasza przeszłość, tak samo jak i nasza przyszłość.
The taking care of the guilt of our past and the provision, strength, overcome when I'm faced with temptation and problems in the coming days.
Usunięte zostało poczucie winy z powodu naszej przeszłości i dana nam została siła, aby zwyciężyć grzech i pokusy i wszelkie problemy, którym będziemy stawiać czoła w nadchodzących dniach.
Now, many, many Christians think only that God has dealt with our past problems.
Bardzo wielu chrześcijan myśli, że Bóg rozwiązał tylko problem dotyczący naszej przeszłości.
And like I said in my last study, you can receive from God only what you have faith in.
Jak powiedziałem w poprzednim odcinku, możesz otrzymać od Boga jedynie to, w co uwierzysz.
If you don't believe, you cannot receive.
A jeżeli nie wierzysz, to nie możesz otrzymać.
If you don't believe, for example, that God will give you strength to face your problems in the future, you won't receive it.
Jeżeli nie wierzysz na przykład, że Bóg da ci siłę do przezwyciężenia wszelkich twoich przyszłych problemów, to nie otrzymasz jej.
You may desire it.
Możesz pragnąć ją otrzymać, Bóg może pragnąć dać ci tę siłę, ale nadal jej nie otrzymasz, bo nie masz wiary.
God may also desire to give you that strength, but you still won't receive because you don't have faith. Every gift of God is received by simple faith.
Każdy dar od Boga jest otrzymywany poprzez prostą wiarę.
It's not because we deserve it.
Nie dlatego, że zasługujemy na to.
None of us deserve even the lowest of God's gifts.
Nikt z nas nie zasługuje nawet na najmniejszy z Bożych darów. Nie zasługujemy na nic innego, jak tylko na ogień piekielny.
We don't deserve anything but hellfire. All of us deserve judgment.
Wszyscy zasługujemy na sąd, wszyscy zasługujemy na wieczne potępienie w piekle, ponieważ zgrzeszyliśmy, grzeszyliśmy umyślnie, znieważyliśmy Boga.
All of us deserve to burn in hell for eternity because we have sinned. We've sinned deliberately. We've dishonored God. And so God places all humanity, the entire human race, under sin so that He can have mercy on everyone.
I tak Bóg poddaje całą ludzkość, całą rasę ludzką grzechowi, aby mógł okazać miłosierdzie wszystkim.
This is God's way.
Poprzez to wszyscy jesteśmy pod grzechem.
Put us all under sin so that we all are in the same category, so that no one can boast over another, saying, I'm better than you.
Wszyscy jesteśmy w tej samej kategorii grzeszników. Po to, aby nikt nie mógł się przechwalać, mówiąc, ja jestem lepszy od ciebie.
You know how many people there are in the world who think they're superior to others?
Wiesz, ilu ludzi na całym świecie uważa się za lepszych od innych? To dlatego, że nie spojrzeli na siebie oczami Boga.
It's because they haven't seen themselves in God's eyes. It's like I said in another study of the child who gets twenty percent thinking he's better than the child who gets five percent.
Podobnie jak mówiłem w jednym z poprzednich odcinków o dziecku, które uzyskując dwadzieścia procent myśli o sobie, że jest lepszy od tego, który ma pięć procent.
And worse than that, it's like the child who got twenty percent thinking he's far superior to the other child who got nineteen and a half percent.
I co gorsza, dziecko, które otrzymało dwadzieścia procent myśli, że jest dużo lepsze od tego, które otrzymało dziewiętnaście i pół procent.
How much superior is he really?
Jak wielka jest jego wyższość naprawdę.
And that is the foolishness of one man who thinks he's better than another.
To jest głupota ludzka, kiedy człowiek myśli, że jest lepszy od drugiego. To wszystko jest względne.
It's all relative.
W Bożych oczach wszyscy jesteśmy nieudacznikami, wszyscy upadamy.
In God's eyes, we're all failures. We've all failed. And He gives us a promotion to the next class free.
I On daje nam promocję do następnej klasy zupełnie za darmo. To jest właśnie przebaczenie.
That is forgiveness.
I On obdarza nas siłą, abyśmy stawili czoła problemowi naszej grzesznej natury.
And He gives us strength to face the problem of our own sinful nature, the problem that we can face living in a world that is still under the curse.
Problem polega na tym, że musimy stawić czoła życiu w świecie, który nadal jest pod przekleństwem. I to jest dzięki darowi Ducha Świętego.
And that is through the gift of the Holy Spirit. It's His own presence coming and dwelling in our hearts, filling our hearts, giving us strength from within.
To Jego własna obecność, która przychodzi i zamieszkuje w naszych sercach, napełniając je, dając nam siły od wewnątrz.
You know, when Jesus was on earth,
Kiedy Jezus chodził po ziemi, to mógł tylko zachęcać ludzi i wzmacniać ich od zewnątrz.
He could only encourage people and strengthen them from the outside.
On chodził z uczniami, mówił do nich, ale mógł być tylko w jednym miejscu i czasie.
He walked with the disciples, he talked with them, but he could be only in one place at one time.
Kiedy był w Galilei, nie mógł być w Jerozolimie, a kiedy był w Jerozolimie, to nie mógł być w Galilei.
If he was in Galilee, he could not be in Jerusalem. If he was in Jerusalem, he couldn't be in Galilee. If he was in Palestine, he couldn't be in India.
A gdyby był w Palestynie, to nie mógłby być w Indiach. A to byłoby straszne, gdyby tak pozostało na zawsze, bo wtedy wszyscy musielibyśmy być dokładnie tam, gdzie jest Jezus.
And that would have been terrible if it had continued like that forever. Because then we would always have to be, all of us would have to be where Jesus was. And even that wouldn't help us because so many thousands could get near him in any time.
I nawet to niewiele by nam pomogło, ponieważ w każdym czasie był otoczony przez tłumy i tylko nieliczni mogliby zbliżyć się do Niego.
And so Jesus said to his disciples, it's better that I go away.
A więc Jezus powiedział do uczniów: dla was lepiej, że odejdę, ponieważ kiedy odejdę, poślę do was mojego Ducha Świętego, który przyjdzie i zamieszka w waszych sercach.
Because if I go away, I will send my Holy Spirit who will come and dwell in your hearts, and that will bring my presence everywhere in the world.
W ten sposób moja obecność obejmie cały świat. I wszyscy uczniowie mogli otrzymać tego Ducha Świętego we wszystkich częściach świata, aby byli w obecności Jezusa gdziekolwiek są.
All the disciples could receive this Holy Spirit in every part of the world and have the presence of Jesus with them wherever they are. And even better than that, not just wherever they are, but instead of having Jesus outside of them, they could have Jesus inside of them.
Nawet lepiej niż to. Nie tylko gdziekolwiek są, ale zamiast przebywania z Jezusem na zewnątrz, oni mogli mieć Jezusa w środku, w swoim wnętrzu. I chyba rozumiesz, że to dużo lepsze.
And you know that's far better.
Bo wiesz, jeżeli chodzi o uczniów, nawet po tym, jak Jezus był z nimi przez trzy i pół roku, i nawet po tym, jak ich nauczał, zachęcał, stawiał im wyzwania, napominał, błogosławił ich na tak wiele sposobów, to nadal widzimy, że pod koniec tych trzech i pół roku oni nadal rywalizowali ze sobą, aby zobaczyć, kto będzie liderem spośród nich po śmierci Jezusa.
Because, you know, with the disciples, even though Jesus was with them for three and a half years, and even though he taught them, encouraged them, challenged them, rebuked them, blessed them in so many ways, yet we see that at the end of three and a half years, they were still competing with one another to see who would take over the leadership after Jesus died.
Nadal współzawodniczyli ze sobą o zaszczyt i pozycję.
They were still competing with one another for honor and position.
That inward problem could not be dealt with even with Jesus' physical presence.
Ten wewnętrzny problem nie mógł być rozwiązany nawet poprzez fizyczną obecność Jezusa. Fizyczna obecność Jezusa rozwiązywała jedynie zewnętrzne problemy wokół nich.
Jesus' physical presence only dealt with external problems around them, like if there was a storm in the sea, he could still it, or if there was not enough food to feed the multitude, he could provide it, or if there was not enough wine at a wedding, he could change the water into wine.
Na przykład kiedy wokół nich był sztorm, to Jezus go uciszył. Albo kiedy brakowało pożywienia, by dać je tłumom, On je zapewnił. Albo kiedy brakowało wina na weselu, to On zamienił wodę w wino.
External problems could be dealt with, but the internal problem, which is far more serious, of sin within themselves, could not be dealt with as long as Jesus was outside.
Zewnętrzne problemy mogły zostać rozwiązane, ale problemy wewnętrzne, które są dużo bardziej poważne, takie jak wewnętrzny grzech, nie mogły zostać rozwiązane tak długo, jak Jezus był na zewnątrz ich. I to jest kolejny powód, dlaczego dobrym jest to, że Jezus wstąpił do nieba, ponieważ posłał nam Ducha Świętego, który jest trzecią osobą Trójcy,
And that's another reason why it was good that Jesus went away to heaven, because he sent the Holy Spirit, who is the third person of the triune God, to come and dwell in our hearts, so that the presence and the power of Jesus comes to us through the Holy Spirit within.
aby przyszedł i zamieszkał w naszych sercach, aby obecność i moc Jezusa zamieszkała w nas poprzez obecność Ducha Świętego. W jaki sposób otrzymujemy ten dar?
And how do we receive this gift?
Dokładnie w ten sam sposób, w jaki otrzymujemy wybaczenie naszych grzechów.
Exactly the same way we receive forgiveness of sins.
Piotr powiedział: pokutujcie i wyznajcie swoją wiarę w chrzcie
Peter said, repent, profess your faith in baptism in the name of Jesus Christ, and you will receive the forgiveness of sins, Acts two thirty-eight, and you will receive the gift of the Holy Spirit.
w imię Jezusa Chrystusa, a otrzymacie przebaczenie grzechów i dar Ducha Świętego. Dzieje dwa trzydzieści osiem. Nie ma żadnych dodatkowych warunków.
There is no extra condition required.
To nie są jakieś studia podyplomowe.
It's not some postgraduate degree. No.
Nie, to jest początek chrześcijańskiego życia.
It's the beginning of the Christian life.
Wielu ludzi myśli, że aby otrzymać Ducha Świętego, aby być napełniony Duchem Świętym, jest czymś, na co trzeba czekać wiele lat naszego chrześcijańskiego życia.
Many people have thought that to receive the Holy Spirit, to be filled with the Holy Spirit, is something which is to come many years after we begin the Christian life.
Nie.
No.
Od pierwszego dnia, w którym rozpoczynasz swoje chrześcijańskie życie, otrzymujesz przebaczenie grzechów i dar Ducha Świętego.
On the very day that you begin your Christian life, you are to receive forgiveness of sins and the gift of the Holy Spirit. You open your heart and receive.
Otwierasz swoje serce i otrzymujesz.
It's like going to a shop where somebody has already bought a two-volume encyclopedia for you.
To jest jak pójście do księgarni, gdzie ktoś kupił dla ciebie dwutomową księgę. A ty idziesz do domu tylko z pierwszym tomem.
And if you come home with one volume and you discover that you don't have the whole thing, what would you do?
I nagle odkrywasz, że to, co masz, nie jest całością. I co byś wtedy zrobił?
When you discover that both volumes were paid for, you go back to the shop and say, well, I'm sorry, I didn't take the second volume, I've paid for two.
Kiedy dowiadujesz się, że zapłacono za obie części, to idziesz do sklepu i mówisz: przepraszam, ale nie zabrałem drugiego tomu, który został już opłacony. I bierzesz go, jest za darmo.
And you take it. It's free.
A więc Piotr oferował przebaczenie grzechów i dar Ducha Świętego dla tych ludzi, którzy będą pokutować.
So Peter offered forgiveness of sins and the gift of the Holy Spirit to those people who repent. That is what God offers us today.
I to jest to, co Bóg oferuje nam dzisiaj. List do Hebrajczyków cztery szesnaście mówi: przystąpmy więc z ufnością do tronu łaski, abyśmy otrzymali dwie rzeczy.
In Hebrews four sixteen it says, let us come boldly to the throne of grace, so that we may receive two things, mercy and grace.
Miłosierdzie i łaskę.
Mercy and grace are not the same.
Miłosierdzie i łaska to nie te same rzeczy.
Mercy is referring to the forgiveness of our sins, dealing with our past.
Miłosierdzie odnosi się do przebaczenia naszych grzechów. Rozprawia się z naszą grzeszną przeszłością.
We've all sinned. We need mercy.
Wszyscy potrzebujemy miłosierdzia. Łaska odnosi się do Bożej mocy, którą On nam może dać, aby pomóc nam zwyciężyć w nadchodzących dniach.
Grace is referring to God's power that He can give us to help us to be overcomers in the coming days.
Odnosi się to do naszej przyszłości.
It's referring to the future. And it says here in Hebrews four sixteen that let us come with boldness to God's throne so we can receive mercy to deal with the past and grace through the Holy Spirit to help us face everything that we can face in the future.
I Hebrajczyków cztery szesnaście mówi: przystąpmy z ufnością do tronu chwały, abyśmy otrzymali miłosierdzie, by poradzić sobie z przeszłością i łaskę poprzez Ducha Świętego, aby pomogła nam stawić czoła wszystkim przyszłym pokusom, problemom, próbom, cokolwiek to będzie.
Temptations, problems, trials, whatever it is. Isn't this wonderful good news?
Czyż nie jest to wspaniała wiadomość, że Bóg opiekuje się zarówno naszą przeszłością, jak i przyszłością?
God has provided for our past as well as our future, and all we need to do is come into Him.
I wszystko, czego potrzebujemy, to przyjść do Niego z wiarą.
So I want to invite you right now to come to God boldly.
A więc zachęcam Cię właśnie teraz, abyś przyszedł do Boga śmiało.
Don't hesitate.
Nie zwlekaj, On Cię zaprasza.
He invites you. Say, Lord, I believe you have dealt with my past.
Powiedz: Panie, ja wierzę, że Ty poradziłeś sobie z moją przeszłością. I dzisiaj także pragnę wierzyć w to, że Ty wzmocnisz mnie, abym stawił czoła przyszłości.
But today I also want to believe that you will strengthen me to face the future. I want you to fill me with your Holy Spirit.
Chcę, abyś wypełnił mnie swoim Duchem Świętym.
I want you to fill my heart with your power, grace, so that I can face the coming.
Chcę, abyś napełnił moje serce Twoją mocą oraz Twoją łaskę, abym mógł stawić czoła temu, co będzie w przyszłości.
Believe and be yours.
Uwierz, a otrzymasz to.